I drive through rain holding this prayer that I'll arrive and you're not there. 'Cause if you go, you break my heart.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, Tomasz Jurek, Panorama Informacje. Witam Państwa gorąco z bardzo wietrznej Lanckorony. Ciężko powiedzieć, czy startują, czy lądują, w każdym bądź razie gdzieś tutaj są. Aniołowie po raz kolejny zlecieli na lanckorońską ziemię. Nie mogło nas Panoramy Informacje w tym dniu zabraknąć, bo przecież, jak Państwo dobrze pamiętają, nasza historia Panoramy Informacje właśnie tutaj się rozpoczęła. Zapraszam Państwa na spotkania, na rozmowy z ludźmi, którzy spotkali, bądź może jeszcze spotkają na swojej drodze anioła.
Comes to me too soon. I hold your face within my hands. You break the time and slip away.
Zanim ten wiatr nas stąd rozwieje wszystkich na różne drogi powiatu i gminy, chciałbym Państwa zaprosić na rozmowę z moimi gośćmi, a są nimi Justyna, powtórzę, bo wiatr robi swoje,
Justyna?
Julka.
i Julka. Dziewczyny, powiedzcie, czy już na waszej drodze w Lanckoronie stanął anioł, a jeśli tak, to czego was nauczył?
No stanął, było ich aż 550.
Bo to liczenie aniołów miało miejsce wczoraj, tak?
Tak, wczoraj.
Aha. No i czego...
Na tym właśnie mostku. No i czego nas nauczyły?
No właśnie, chciałem zapytać, czego aniołowie lanckorońscy uczą ludzi?
Że trzeba być dobrym dla ludzi, kochać wszystkich ludzi wokół, po prostu być dobrym.
To może teraz jeszcze parę słów na temat tego, co tutaj na tym stoisku promujecie.
Rzeczy zrobione przez uczniów naszej szkoły, pierniczki, różne rzeczy, no, ozdoby, kartki świąteczne, ale przede wszystkim pierniczki.
Ozdoby
Super, a dochód ze sprzedaży zostanie przeznaczony na...
na szkołę w Lanckoronie.
A?
Moim i Państwa gościem są ludzie, którzy przyjechali z nieco daleka. Witam serdecznie, drogie Panie, proszę się przedstawić.
Gośka.
Irena.
Pani Ireno, Pani Gosiu, skąd Pani przyjechała?
Z Dąbrowy Górniczej.
A w jaki sposób się dowiedziałyście o tym wydarzeniu?
Po raz pierwszy, no, przypadkiem z internetu, a w tej chwili jesteśmy po raz kolejny, ponieważ jest bardzo sympatyczna impreza i świetnie zorganizowana. Budzi się w nas dziecko <laughs> w tym momencie.
No właśnie o to chciałem zapytać. Dlaczego ludzi mieszkających kilkadziesiąt kilometrów stąd ściąga takie wydarzenie? Co możemy się nauczyć poprzez to spotkanie z tymi aniołami, Pani Gosiu?
No to jest pozytywna energia, którą czerpiemy z tej imprezy, bo nie da się ukryć, że gdzieś tam, tak jak mówiłam wcześniej, drzemie w nas dziecko i jest to okazja, żeby
Kultywowanie tradycji, wydaje mi się tak.
A proszę Pani Renko powiedzieć, czego możemy się nauczyć od aniołów? Czy Pani zdaniem dzisiejszemu światu, Polakom brakuje aniołów?
Bardzo brakuje, bo <laughs> jednak jesteśmy troszeczkę zagonieni w tym wszystkim i powinno być troszeczkę bardziej spokoju, takiego oderwania od rzeczywistości. Właśnie przyjechać tu i popatrzeć na ludzi, którzy no,
naładować akumulatory na następny czas, aż do następnej imprezy.
I jeszcze jedno pytanie, czy na drodze obydwu pań anioły już stanęły w tym roku?
Myślę, że cały czas stoją. <laughs> No, wydaje mi się, że ku dobremu
że już.
No to super w takim razie.
zmierzamy.
W imieniu Panoramy Informacji życzymy Paniom, żeby ta obecność tych aniołów była odczuwalna w całym nowym roku. Oprócz aniołów można na tegorocznym spotkaniu z nimi spotkać inne świąteczne, zimowe zwierzęta. Witam Was serdecznie. Moimi gośćmi są...
Łosiofery z Lanckorony.
Łosiofery z Lanckorony plus Bogatynia.
Powiedzcie, skąd taki pomysł?
My mamy zadanie specjalne. Jako Zagroda Ławeczki bawimy dzieciaki. Mamy rozgrzać dzieciaki na scenie, ponieważ jest grudzień, jest chłodno, dzisiaj jeszcze wieje wiatr. A skąd łosiofery?
No.
No taki aspekt może świąteczny, bardziej do łosi, do...
To są łosie, to nie są renifery, to są łosie, więc trzeba było jakąś ideę do tego dorobić, a że trafiły nam się fajne kostiumy, to je wykorzystujemy.
Tak.
No to super, gratulujemy pomysłu. Powiedzcie, bo praktycznie wszystkich spotkanych moich rozmówców o to pytam, czy potrzebujemy dzisiaj spotkania z aniołami, my ludzie żyjący w Polsce na przykład.
Tak. Tak, w ogóle to święto tutaj to jest taki festiwal dobroci, przyjaźni, sympatii. Cała impreza jest organizowana przez grupę przyjaciół tak naprawdę, pod patronatem Stowarzyszenia na Bursztynowym Szlaku, ale my tak naprawdę jesteśmy grupą przyjaźniących się ludzi, którzy wybrali Lanckoronę na miejsce życia i z mieszkańcami tutaj, którzy też to miejsce ukochali, po prostu chcemy coś robić dla Innych. No, ja jestem na przykład krakowianką, która się 4 lata temu z Krakowa wyprowadziła. I mieszkam teraz już tutaj, pracuję.
Wiadomo, w centrum tego wydarzenia są gdzieś, chcąc nie chcąc, dzieciaki.
Tak.
Proszę właśnie powiedzieć, co dla nich, że tak powiem, dzisiaj jest niedziela, co jeszcze dzisiaj może ich spotkać?
Już, o super, dzisiaj jest ekstra. Teraz mamy pół godziny taki set muzyczny, żeby dzieci zagrzać, zabawić. A o 14:00 w Stodole Falkowskiego poniżej, to jest nowe miejsce w Lanckoronie, jest spektakl Choinka o ozdobach choinkowych. Bardzo polecamy, bo to też człowiek taki, który w Krakowie na rynku występował. Natomiast też w Lanckoronie kupił sobie dom, kupił stodołę i założył teatr. Spektakl pierwszy miał w czasie romantycznej w sierpniu, a dziś będzie spektakl o 14:00, także z dzieciakami na 120% zapraszamy. I fajna rzecz, jeszcze o 16:00 w Cafe Arka będą urodziny Kazia Wiśniaka. To jest nasz tutaj taki pupilek, taki wszędzie go widać naokoło, w tych wszystkich szyldach, w logotypach Arki, Cafe Pensjonat, ma tutaj swoją galerię. Wczoraj w Jagiellonce w Krakowie był wernisaż jego prac, a dzisiaj będziemy świętować jego urodziny. I to jest rysownik, który no i dla dużych, i dla małych tworzy i wszystkim się to podoba.
Powiem wam szczerze, że rozglądaliśmy się gdzieś tutaj po okolicy za jakimś afiszem, za jakimś programem, ale sami musicie przyznać i również ty, Jarku, że anioły postawiły na naszej drodze źródło informacyjne. Wszystko już wiemy. Bardzo wam serdecznie dziękujemy za te kilka minut.
Mogę coś?
Oczywiście.
Założyliśmy w zeszłym tygodniu nową stronę na Facebooku. Ona ma też w ogóle domenę lanckorona.org, jest spięta z Facebookiem Lanckorona Turystyczna, ponieważ nam też brakowało miejsca, gdzie wszystkie informacje dla turystów były zamieszczane. No i ta strona już zaczyna żyć własnym życiem. Już pierwsze fotorelacje spływają od gości.
Super, dziękujemy wam bardzo za tą rozmowę. Niech radość i dobro trwa, niech to się wszystko toczy. Super, fajnie.
Jest super, jest tak pięknie, popatrzcie, długa jest super.
<laughs> Dziękujemy bardzo, do zobaczenia. Moimi i Państwa gośćmi są ludzie nie stąd, bo jesteście z między innymi z Łodzi.
Łodzi.
Skawiny.
Proszę bardzo.
Z Łodzi.
Proszę bardzo.
Z Libiąża.
Proszę bardzo.
Kraków. Spod Krakowa. Katowice.
Łódź.
Włocławek.
Kraków.
No takiego przeglądu Polski jeszcze nie mieliśmy, jak tutaj z panoramą informacje w Lanckoronie gościmy. Szanowni Państwo, w jaki sposób dowiedzieliście się o tym evencie?
No ja już dowiedziałam się jakiś czas temu, przyjechałam tutaj pierwszy raz z kołem fotograficznym z Trzebini.
Mhm. Czy uważacie, że takie spotkania, takie eventy dla starszych ludzi momentami dosyć śmieszne, bo jakieś spotkanie z aniołami i tak dalej, które ściąga mnóstwo różnych kół, gospodyń, różnych podmiotów gospodarczych, mają sens?
Po pierwsze, nie jesteśmy starsi <laughs> i jak najbardziej ma coś takiego sens.
Mhm. No właśnie, jakie jest takie Pana zdaniem główne przesłanie, które płynie ze spotkania z aniołami?
No nie wiem, no po prostu może, żeby się spotkać w gronie znajomych, w gronie tych ludzi, którzy co rok tutaj przyjeżdżają i fajnie spędzić czas.
A spośród tych wszystkich zapachów, które gdzieś tutaj w eterze się rozchodzą, co najbardziej przykuwa Pana nos?
Placki ziemniaczane.
Placki ziemniaczane.
No. Jest na przykład jest tutaj napój taki jest ciepły, nagrzał od razu przypuśćmy, to się chyba nazywa, pamiętam, grzaniec galicyjski też jest.
Grzaniec?
Tak zwane mają jeszcze goździki, przypuśćmy.
Super. Bardzo Wam dziękuję za to spotkanie. Życzymy, żeby na Waszej drodze, jeżeli jeszcze do tego nie doszło, żeby ten lanckoroński anioł stanął, przekazał swoje życzenia i żeby one się w tym roku, a na pewno w przyszłym w jak największej mierze spełniły. Bardzo Państwu dziękujemy i pozdrawiamy wszystkich oglądających Panoramę Informacje. Szanowni Państwo, powolutku kończymy już spotkanie z Lanckoroną, spotkanie z aniołami w Lanckoronie, bo chyba lada chwila spadnie śnieg. Anioły narobiły swoje, namieszały w atmosferze, ale żegnając się z Państwem, życzę sobie i Państwu, żeby również codziennie te anioły mieszały w naszym życiu, bo one już jak mieszają, to zawsze mieszają na dobre. Ja się z Państwem żegnam, dziękujemy za towarzyszenie nam i życzymy Państwu, gdybyśmy się mieli nie spotkać jeszcze już przed Bożym Narodzeniem, żeby te święta były prawdziwymi świętami w życiu Waszych rodzin. Niech nam i Państwu zawsze dzieje się lepiej. Dziękuję bardzo za oglądanie. Pozdrawiam, zapraszam do kolejnego naszego odcinka. A ja już zmykam do samochodu, bo jest strasznie zimno.
Turn back the clocks, turn back the weeks, turn back the nights. Turn back the clocks, turn back the weeks, turn back the nights.